Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na kolejny film z omówieniem części do komputera dla mojego widza. Zaczniemy od obudowy, wprawdzie żadna nowość, bo Antec P sto, ale obudowa raz, że sprawdzona, bardzo dobrze wykonana, fajnie również wygląda, oczywiście kwestia gustu, o tym się nie dyskutuje. Na przodzie szczotkowane aluminium, również wszystkie wyjścia U S B i przyciski są na przodzie, także łatwy do nich dostęp, zwłaszcza jak obudowa będzie stała na biurku, oraz wsparcie również dla takich gotowców tak zwanych all-in-one, czyli chłodzeń semiwodnych. Wejdzie Wam na górę spokojnie chłodnica dwieście czterdzieści milimetrów. Nie ma wprawdzie okna, ale klient takich wymagań nie miał, także problemu nie będzie. Płyta główna M S I H dziewięćdziesiąt siedem Gaming trzy, tutaj różnica między chipsetami Z dziewięćdziesiąt siedem a H dziewięćdziesiąt siedem jest między innymi w szybkości taktowania pamięci. Maksymalnie tutaj na tą płytę wejdą pamięci o szybkości tysiąc sześćset megaherców. Ja akurat takie kupiłem, Fury, e, czyli Fury od Kingstona, dwa razy cztery gigabajty, osiem gigabajtów w sumie, tysiąc sześćset megaherców taktowane. E, na płycie głównej budowana troszkę lepsza dźwiękówka, również karta sieciowa Killer E dwa dwieście, jak ktoś ma słabego neta, z pewnością, e, będzie tutaj na niego to benefitem. Karta graficzna również M S I, e, G T X dziewięćset siedemdziesiąt Gaming, e, czyli tutaj chłodzenie Twin Frost pięć, bardzo ciche, naprawdę niesłyszalne wręcz mm, i półpasywne, co ważne. Ja miałem akurat wcześniej kiedyś dwa egzemplarze tej karty i każde kręciły się bardzo dobrze i mimo wysokiego C temperatury na karcie zbyt wysoko do góry nie, nie, nie skakały. Powiem szczerze, że to jest jeden z chyba lepszych modeli, jeżeli chodzi o karty G T X dziewięćset siedemdziesiąt. Oczywiście takie jest moje zdanie. Procesor, bo jest to maszyna kierowana typowo do gier i piąteczka cztery sześćset dziewięćdziesiąt K. Będziemy sobie oczywiście chłodzili to lepszym chłodzeniem niż to boksowe. Mm, tutaj jeszcze powiem o tym chłodzeniu boksowym, generalnie wersji box procesorów, czym one się różnią od wersji O M. Wersja box posiada trzyletnią gwarancję i chłodzenie lipne, bo lipne, ale dołączone w komplecie, natomiast wersja O M ma jednoroczną, znaczy ma roczną gwarancję i nie ma chłodzenia dołączonego w komplecie, jest w takim małym kartoniku dostarczana, także taka różnica. Natomiast wracając do chłodzenia, Silent P C Grandis X E dwanaście trzydzieści sześć w edycji drugiej, czyli V dwa, tutaj poprawiony jest montaż, jest inaczej rozwiązany backplate. Ten montaż moim zdaniem jest o wiele również łatwiejszy. Zasilacz tutaj chyba hicior, no bo w tej cenie naprawdę lepszego nic chyba dostać nie możemy. Thermaltake S E pięćset trzydzieści watów, semimodularny, czarne, płaskie kable, trzy lata gwarancji. Wprawdzie nie mamy żadnego certyfikatu, mówię o, o certyfikacie osiemdziesiąt plus, natomiast sprawność tego zasilacza według producenta to około osiemdziesiąt siedem procent. Klient zażądał sobie również, zażyczył, może nie tyle zażądał, zażyczył nagrywarki, akurat to jest nagrywarka D V D L G, dysk twardy na dane terabajt od W D Blue, dysk na system Crucial B X sto, sto dwadzieścia gigabajtów, bardzo fajne dyski, dobry kontroler, kontroler, zawsze mam z tym problemy, także w tej cenie moim zdaniem jeden z lepszych wyborów. No i oczywiście wcześniej wspomniane pamięci Fury HyperX od Kingstona, taktowane tysiąc sześćset megaherców. Ja teraz zabiorę się za, za składanie komputera i na koniec pokażę Wam tylko efekt końcowy. Ok, komputer złożony, kable poukładane, na górze zainstalowałem jeszcze dodatkowo wentylator sto czterdzieści milimetrów wyciągający. Bez niego mogło być tutaj krucho, bo będę kręcił procesor i grafikę. Wszystkie wentylatory ustawione są na minimum, także przód sto dwadzieścia, tył sto dwadzieścia, góra sto czterdzieści. Jeżeli klient będzie chciał, może sobie przełączyć w bardzo prosty sposób za pomocą takich tutaj przełączników, bo są budowane wszędzie na wentylatory. Ten u góry wentylator jest z mojej obudowy P trzysta osiemdziesiąt Anteka. Ja go nigdy nie używałem, bo od razu zastąpiłem go wentylatorem Bitfenix Spectre Pro, także akurat się przydał. I zabieram się za instalację systemu Windows siedem, sześćdziesiąt cztery bity. Będę, jak mówię, podkręcał procesor i kartę graficzną. Nie wiem dokładnie, jakie wyniki uzyskam, ale na ekranie Wam tutaj wrzucę, co udało mi się wycisnąć. Ode mnie na dzisiaj to wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję. Linki do tych podzespołów znajdziecie w opisie tego filmiku, tam Was odsyłam. Jak zwykle proszę o łapę w górę, jak Wam się film podobał. Trzymajcie się, hej!